Cześć.
Nazywam się Diego.
Cześć, Diego. Co ma znaczyć ta cała zabawa w chowanego?
Hej, myślałem, że jesteśmy kumplami.
Jak leci?
Jak można aż tak schrzanić robotę?
Oto twoje rzeczy.
Myślałem, że nie żyjesz.
Zatem wynośmy się stąd czym prędzej. Pomogę ci. A ty wiesz, co się stało, tak?
Na jakiś czas straciłem przytomność, ale jak widzisz, żyję i mam się całkiem dobrze. Jest tylko jeden problem. To poszukiwacze. Pomiot z otchłani Beliara. Strzeż się ich, bo spróbują zawładnąć twoją duszą.
Poddaj się, póki jeszcze możesz! Stąd nie ma ucieczki.
Chyba przywalę ci w mordę.
Poddaj się, magu! Nie możesz nas pokonać!
Mam w dupie przeznaczenie. Przykro mi, ale muszę cię zabić. Zdechniesz w męczarniach.
Widzę, że szybko pniesz się do góry. Dobra robota, stary.